Moje włosy są piękne. Moje włosy są zdrowe. Moje włosy są długie. Moje włosy rosną w szalonym tempie. Moja skóra głowy jest idealnie nawilżona i ukrwiona. Moje włosy są błyszczące. Moje włosy są grube. Moje włosy mają idealny kolor. Ludzie nieustannie komplementują moje włosy. Uwielbiam moje włosy. Moje włosy są moim atutem. Mam teraz najpiękniejsze włosy, jakie kiedykolwiek miałam w swoim życiu. Moje włosy zawsze pięknie pachną. Moje włosy zawsze robią wrażenie. Moje włosy zawsze układają się tak, jak tego oczekuję. Moje włosy są podziwiane. Mam piękne, zdrowe i długie włosy.